Dzień dobry, witam ze słonecznej Majorki i wiosennej w dodatku, mimo że mamy końcówkę stycznia. Znajduję się na tarasie domu, który wynajmujemy i dzisiaj właśnie chciałem porozmawiać o kwestiach związanych z wynajmem nieruchomości w Hiszpanii. Ze mną notatki, żebym niczego nie zapomniał, kawa, woda, piękna pogoda. Zaczynamy. Zapewne wiele osób z oglądających może mnie nie kojarzyć, dlatego kilka słów o sobie. Ja nazywam się Bartosz Zawadzki. Wraz z żoną i dwójką dzieci mieszkamy na Majorce. Wcześniej mieszkaliśmy na wybrzeżu Costa Blanca oraz wybrzeżu Costa del Sol. W Hiszpanii mieszkamy od sześciu lat, od dwa tysiące dwudziestego roku i prowadzimy małą rodzinną agencję nieruchomości. Wracając do umów wynajmu. Mamy trzy główne rodzaje najmów w Hiszpanii. Najem długoterminowy, który jest związany z naszym głównym miejscem zamieszkania. Wynajmujemy nieruchomość, która staje się naszym głównym miejscem, gdzie mieszkamy. Drugi najem średnioterminowy, jest to najem na inne cele niż stałe zamieszkanie. Rozwinę to oczywiście później. Oraz trzeci rodzaj, najem turystyczny. Dwa pierwsze rodzaje najmu reguluje ustawa o najmie mieszkalnym z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Jeśli chodzi o najem turystyczny, to on jest głównie regulowany przez wspólnoty autonom-, autonomiczne w Hiszpanii. Zacznijmy od umów na wynajem długoterminowy, czyli związany ze stałym miejscem zamieszkania. Umowa w takiej sytuacji podpisywana jest na pięć lat, jeżeli właścicielem jest osoba fizyczna, nie prowadząca działalności, przynajmniej związanej z wynajmem swojego domu. Jeżeli właścicielem jest osoba prawna, wtedy umowa podpisywana jest na siedem lat. Właściciel po tych pięciu latach może wypowiedzieć nam umowę, zachowując czteromiesięczny okres wypowiedzenia. My na szczęście możemy szybciej wypowiedzieć tą umowę, już po sześciu miesiącach, zachowując trzydziestodniowy okres wypowiedzenia. Jeżeli nie wypowiemy tej umowy przez te pięć lat, ani właściciel tego nie zrobi, ona jest przedłużana o kolejne trzy lata.
Może być zastosowana w umowie rekompensata, jeżeli wypowiemy tą umowę szybciej niż pięć lat i ta rekompensata może wynieść maksymalnie jeden miesiąc czynszu za każdy rok, który pozostał do końca umowy. Czyli na przykład wypowiemy po roku, zostały cztery lata, to może być w umowie zapis, że musimy w takiej sytuacji zapłacić cztery miesiące czynszu właścicielowi. Ale, i to jest maksymalna kwota, jaką może zażądać od nas wynajmujący za to, że wcześniej wypowiedzieliśmy umowę i musi być to zapisane w umowie. Jeżeli w umowie nie ma żadnych zapisów o tym, że jak zakończymy wynajem przed pięciu lat, właściciel teoretycznie nie może żądać od nas żadnej rekompensaty. Musi być to wyraźnie zapisane w umowie i tak jak wspomniałem, maksymalnie może być to jeden miesiąc za każdy pozostały rok. Czyli zostało trzy lata, trzy miesiące czynszu, zostało dwa lata, dwa miesiące i tak dalej. Jeśli chodzi o kaucję, może ona wynieść maksymalnie jeden miesiąc czynszu, czyli czynsz wynosi załóżmy tysiąc pięćset euro. Właściciel może zażądać od nas maksymalnie tysiąc pięćset euro kaucji, na przykład na poczet jakichś uszkodzeń. Może zażądać dodatkową gwarancję maksymalnie wynoszącą dwa miesiące czynszu, czyli w tym przypadku trzy tysiące euro. Bardzo istotne jest to, że najemca, osoba, która najmuje dom czy mieszkanie, nie płaci prowizji agencji, jeżeli agencja pośredniczy w wynajmie. To właściciel płaci agencji nieruchomości za to, że agencja zajmuje się, pośredniczy w wynajmie. Oczywiście praktyka bywa wciąż różna, ale według prawa my, najemcy, nie powinniśmy zapłacić prowizji agencji nieruchomości, jeżeli jest to najem długoterminowy na nasze stałe miejsce zamieszkania. Drugim rodzajem najmu jest najem średnioterminowy, związany z innym celem niż nasze stałe miejsce zamieszkania. Czasami wynajmujący preferują ten rodzaj najmu, dlatego że umowę na najem średnioterminowy można spisać dużo bardziej indywidualnie. Nie trzeba, nie trzeba trzymać się tak ścisłych ram, jak to ma miejsce w przypadku najmu długoterminowego. Jaki to może być cel? Na przykład najem sezonowy, chcemy chwilę pomieszkać na Majorce, sprawdzić, czy w ogóle to jest miejsce dla nas.
Najem związany z jakąś działalnością, najem związany z wymianą studencką, przyjeżdżamy na pół roku na Majorkę, na Erasmusa, najem związany z jakimś kontraktem z pracy, pracodawca nas wysyła na Majorkę czy do Hiszpanii kontynentalnej na pół roku i wiadomo, że my mamy kontrakt na pół roku i po pół roku wracamy do Polski na przykład. Często w tych umowach wynajmujący wymagają, żeby podać inne, inny adres, który jest naszym stałym miejscem zamieszkania, żeby nikt nie mógł zarzucić, że to jest jednak najem długoterminowy, który, który jest dużo bardziej ściśle regulowany. Tutaj też agencja, jeżeli pośredniczy w wynajmie, może zażądać od najemców prowizji, więc w takim przypadku takiego najmu agencja ma prawo zażądać od nas, najemców, prowizji i to jest zgodne z prawem. Najczęściej umowy podpisywane są maksymalnie na jedenaście miesięcy, właśnie z tego samego powodu, żeby nikt nie zarzucił, że jest to wynajem długoterminowy i musi być umowa podpisana na pięć lat i ma też dużo więcej obostrzeń. Trzecim rodzajem wynajmu jest wynajem wakacyjny, turystyczny. Może on trwać nawet kilka dni i jeśli chodzi o wynajmujących, właścicieli nieruchomości muszą uzyskać licencję turystyczną. Nie jest to takie proste czasami, bo dlatego że w niektórych gminach te licencje turystyczne nie są wydawane. W niektórych gminach trzeba czekać bardzo długo na taką licencję, ponad kilkanaście miesięcy. Niektóre gminy oczywiście wydają bez problemu te licencje i to trwa dużo krócej. Pewnie najszybciej taką licencję uzyskamy w ciągu kilku tygodni, ale to jest zależne od gminy. Jeżeli to jest mieszkanie, to zazwyczaj też musimy uzyskać zgodę wspólnoty mieszkaniowej na to, żeby otrzymać taką licencję turystyczną. Jeśli mamy na przykład mieszkanie w, lub dom w dużym mieście, to prawdopodobnie będzie bardzo trudno o licencję turystyczną. Na pewno dużo łatwiej będzie w miastach, które są bardziej to w mniejszych i są bardziej miastami turystycznymi. W dużych miastach, gdzie większość mieszkańców mieszka na stałe, nie jest to tak ośrodek turystyczny, tylko bardziej jest to duże miasto. O tą licencję może być bardzo trudno.
Teraz kwestia, gdzie szukać wynajmu długo, średnioterminowego i krótkoterminowego, jeśli chodzi o Hiszpanię. Wynajem długi i średni termin, on, y, najczęściej oferty znajdują się na takich portalach, portalach jak Idealista, Fotocasa. Czasami możemy znaleźć jakieś oferty na, so-, w mediach społecznościowych, na Facebooku, najczęściej Instagramie, ale najszybciej znajdziemy takie oferty właśnie na portalach z ofertami najmu i też ofertami kupna nieruchomości. Najbardziej popularny to już wspomniany Idealista i Fotocasa. Nie, e, osoby, które nie posiadają licencji i mają e, zamiar wynająć na długi lub średni termin nie, nieruchomość, nie ogłaszają się na portalach stricte wakacyjnych, e, dlatego że mm, takie portale wymagają podania, jeżeli zobaczą, że nieruchomość jest w Hiszpanii, to wymagają podania numeru licencji turystycznej, więc nie jesteśmy w stanie tam ogłaszać naszych nieruchomości, jeżeli tej licencji nie mamy. Jeżeli tą licencję mamy i chcemy wynajmować turystycznie, to możemy ogłaszać się na takich popularnych portalach jak booking kropka com czy Airbnb. Oczywiście też znajdziemy bardzo dużo ogłoszeń wynajmu wakacyjnego na wszelkich grupach facebookowych, na Instagramie i tak dalej. Mam nadzieję, że przybliżyłem Państwu kwestie związane z wynajmem nieruchomości w Hiszpanii. Nasza agencja nieruchomości działa na Majorce, więc ja oczywiście będę gorąco namawiał Państwa do mm, spróbowania życia na tej pięknej wyspie. Ta wyspa ma naprawdę wszystko, co nam jest potrzebne do życia. Ma jedne z najpiękniejszych plaż w Europie. Ma bardzo duże miasto Palmę, gdzie jesteśmy w stanie załatwić wszystko. Ma bardzo spokojny środek wyspy, gdzie większość mieszkańców to, to są lokalsi, którzy żyją, żyją tutaj od pokoleń. Ma też przepiękne, urokliwe górskie miasteczka, bo całe zachodnie wybrzeże to są góry Serra de Tramuntana, a najwyższy szczyt tych gór mierzy, jak dobrze pamiętam, w okolicach tysiąca czterystu metrów nad poziomem morza, więc całkiem spore góry.
Ta wyspa nie jest tylko na wakacje. Ok, jeżeli wybierzemy małe nadmorska, małą nadmorską miejscowość, no to rzeczywiście będzie ona dosyć pusta w okresie jesienno-zimowym, ale jeżeli to będzie środek wyspy, czy wspomniane górskie miasteczka, czy Palma, czy jakieś większe nadmorskie miejscowości, to są to miejsca, które żyją cały rok i jest to wyspa, gdzie spokojnie możemy żyć przez cały rok. Mamy bardzo fajną ofertę prywatnych szkół, szpitali, więc naprawdę bardzo komfortowo w przepięknych okolicznościach przyrody możemy żyć przez cały rok. My oczywiście pomagamy w całym procesie wynajmu lub zakupu nieruchomości na Majorce. Zapraszam serdecznie do kontaktu.